Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś, co nazywam duchową higieną. Jest to coś, o czym najczęściej zapominamy, w ogóle nie zwracamy na to uwagi, bagatelizujemy bardzo często, a to ma ogromny wpływ na nasze życie, na to, jak żyjemy, jak postrzegamy świat, jak postrzegamy siebie w tym świecie, jak postrzegamy innych ludzi. Również ma wpływ na to, jak postrzegamy sensowność tego wszystkiego, co wokół nas się dzieje. To bezpośrednio wpływa na nasze myśli i na to, jak się czujemy, ponieważ za każdą myślą podąża określona emocja, więc to ma ogromne znaczenie dla tego, jak żyjemy i jaką jakość ma nasze życie. Oczywiście wszystkim nam zależy na tym, aby to życie było jak najlepsze, jak najbardziej spełnione, jak najszczęśliwsze, no i jak najmniej problematyczne. I jesteśmy w stanie tego dopiąć, jesteśmy w stanie to osiągnąć i tak naprawdę osiemdziesiąt procent skuteczności jest w nas samych. Często lubimy myśleć, że to, jakie jest nasze życie, to wpływ tego, co na zewnątrz nas. To wpływ innych ludzi, sytuacji, na które nie mamy wpływu. I tak rzeczywiście częściowo jest. Natomiast to zależy w bardzo dużej mierze od tego, jak my będziemy podchodzić do życia i do świata i do innych ludzi i jaki my sobie, jakie standardy sami sobie ustanowimy i czy będziemy się ich trzymać, czy nie. Te zasady duchowej higieny warto zapamiętać i traktować troszeczkę tak jak zasady higieny ciała. No, codziennie się myjemy, odświeżamy, kąpiemy, szczotkujemy zęby i tak dalej, po to, aby utrzymać ciało w zdrowiu, pozbyć się patogenów, brudu, kurzu, potu, aby ono było czyste i odświeżone. I dokładnie tak samo możemy podchodzić do naszego wnętrza, do naszej psychiki i do naszej duchowości, do której każda praktyka e, uważności, medytacji czy mindfulness ostatecznie prowadzi. Im więcej włożymy w to wysiłku, im wcześniej zaczniemy, tym lepiej, bo wyrobimy sobie po jakimś czasie dobry nawyk. I o ile na początku to może być trudne, żeby samemu się pilnować w tej konsekwencji, o tyle po jakimś czasie to stanie się po prostu naturalne. Będziemy żyć według pewnych zasad, które ułatwiają nam życie, a nie utrudniają, dzięki którym nie tworzymy sobie problemów, nie pozwalamy na to, aby inni ludzie tworzyli te problemy, Kiedy nawet najgorsze rzeczy, które się wydarzają, nie są dla nas zabójcze, nie są toksyczne, my sobie po prostu z nimi lepiej radzimy. Jakie to są zasady? Jest ich sześć, czyli w sumie niedużo, łatwo zapamiętać. Są dość ogólne, ale ja dokładnie powiem, co mam na myśli przy każdej z nich. Bo ja często w ogóle te, te zasady duchowej higieny omawiam i, i, i piszę o nich w książkach i na swoich warsztatach o nich mówię, bo uważam, że to jest bardzo ważna rzecz i naprawdę warto podjąć wysiłek. On nie jest duży. On wymaga tak naprawdę od nas jedynie konsekwencji i dobrej woli. To jest wszystko, co musimy mieć, aby te zasady wdrożyć w życie i czerpać z nich korzyści. Pierwsza zasada. Pozwól sobie na bycie samym, z samą sobą. O co tu chodzi? My jako ludzie, jako istoty stadne lubimy towarzystwo, lubimy otaczać się innymi ludźmi. Natomiast nie doceniamy samotności. Też żyjemy w kulturze, w której ym, samotność no, ma złe publicity, po prostu. I to jest moim zdaniem błędne, ponieważ każdy z nas, bez względu na to, jak jest towarzyski, otwarty na innych ludzi, potrzebuje czasu tylko dla siebie i potrzebuje czasu, aby pobyć z samym sobą. Ja wiem, że są ludzie, którzy tego nie potrafią, ponieważ ten lęk przed samotnością, przed tym, żeby pobyć samemu gdzieś przez jakiś czas, jest tak ogromny, że nawet nie próbują tego, unikają jak ognia każdej takiej sytuacji. Oczywiście to jest wdruk kulturowy. Kiedyś nam wmówiono, że bycie samemu, bycie odludkiem jest negatywne. My musimy ciągle być otwarci na innych, ciągle mieć dla nich czas i uwagę i ciągle się cieszyć z ich towarzystwa. Ale to tak nie jest. My czasami po prostu potrzebujemy pobyć sami ze sobą. Potrzebujemy wsłuchać się w swoje potrzeby. Potrzebujemy chwili na refleksję, którą możemy właśnie osiągnąć tylko wtedy, kiedy nic innego nas nie rozprasza, kiedy jesteśmy sami ze sobą. Wtedy możemy być naprawdę tacy, jacy jesteśmy. Nie musimy odgrywać żadnej roli, nie musimy udawać, nie musimy się dopasowywać. Nawet jesteśmy, jeśli jesteśmy bardzo dziwni, jedyni w swoim rodzaju, to właśnie to jest idealny moment, żeby sobie takim pobyć. Nawet jeśli na co dzień musimy nosić jakieś maski, czy dopasowywać się do reszty świata, to ten moment bycia ze sobą jest takim detoksem. My po prostu wreszcie możemy pobyć sami i być tacy, jacy jesteśmy, jak najbardziej lubimy i robimy to we własnym towarzystwie, więc nawet jeżeli komuś nasze zachowanie mogłoby się wydawać dziwne, to w tym momencie jesteśmy całkowicie bezpieczni, bo ono na nikogo nie wpływa, no po prostu sami ze sobą jesteśmy. Mamy też czas w takich sytuacjach zastanowić się nad swoimi nad największymi potrzebami.
Czego tak naprawdę potrzebujemy w życiu? Czego chcemy, czego nie chcemy, co lubimy. To jest idealny moment na refleksję, na taką auto, głęboką autorefleksję, na którą w tym codziennym zgiełku nie mamy czasu, bardzo często też nie mamy możliwości, ponieważ ciągle jesteśmy zaabsorbowani innymi ludźmi. Więc zachęcam do tego, żeby przynajmniej raz w tygodniu, jeśli nie częściej, poświęcić pół godziny sobie na samotny spacer, na to, aby usiąść, usiąść na ławce albo w kawiarni i po prostu poobserwować siebie i świat wokół, zanurzyć się w nim trochę, pobyć w ciszy, pozwolić po prostu być tu i teraz, pozwolić sobie na odczuwanie świata, odczuwanie siebie bez jakichkolwiek niepotrzebnych czynności, bez rozmawiania. Wtedy również nie rozmawiamy przez telefon. Bardzo wiele osób, kiedy zauważcie, siedzi samotnie gdzieś na ławce, czy w poczekalni, czy w pociągu, od razu wyciąga telefon i do kogoś dzwoni. Tak jakby nie byli w stanie poświęcić sobie nawet pięciu minut. Nie są w stanie poświęcić pięciu minut temu, co dzieje się w ich głowach. I od, od razu próbują to zagadać, zagłuszyć. To jest problem. Znaczy, jeśli również macie taką tendencję, to jest bardzo wyraźny sygnał, że takie pobycie samemu ze sobą, z pełną akceptacją, z taką czułością w stosunku do siebie jest bardzo ważne. Także zachęcam do tego, żeby poświęcić sobie codziennie przynajmniej kilka minut, a powiedzmy raz w tygodniu czy raz w miesiącu nawet więcej i robić to regularnie i traktować to jako pierwszy aspekt higieny, takiej duchowej, wewnętrznej, psychologicznej higieny, która na pewno zaowocuje tym, że będzie nam się lepiej żyło. Druga zasada. Nie karm się złymi informacjami. Dzisiaj o to trudno. Ja wiem, żyjemy w świecie, w którym media karmią się złymi informacjami i dobra wiadomość to nie jest wiadomość. Jest nawet taka zasada, bardzo często w mediach powtarzana, że dobre wiadomości nie są interesujące. Ludzie nie chcą ich czytać, nie chcą ich oglądać, nie chcą o nich słuchać. Ja uważam, że to nie jest prawda. My oczywiście lubimy, kiedy dzieje się coś dramatycznego, bo to wzbudza w nas pewne emocje, ale od tego są filmy i gry wideo. Niekoniecznie musimy się paść takimi negatywnymi, silnymi emocjami w życiu codziennym. Więc unikajmy albo przynajmniej bardzo starannie wybierajmy informacje, które do nas docierają. Jeśli wokół jest za dużo złych informacji, jeśli media społecznościowe, media elektroniczne, papierowe, telewizyjne karmią nas ciągle strachem, brakiem pewności, lękiem, agresją, nietolerancją i tymi niskimi emocjami, takimi naprawdę destrukcyjnymi dla naszego systemu, to po prostu wyłączmy to wszystko w cholerę i zajmijmy się czym innym.
Zacznijmy szukać informacji, które są dla nas budujące, które podnoszą naszą energię, które poprawiają nam nastrój, które czegoś nas uczą. Bo przepraszam bardzo, ale z informacji, że sto pięćdziesiąt osób zginęło w wypadku jakimś tam, nie przychodzi do nas żadna nauka. Jedyne co, to będziemy się bali podróżować. Sięgnijmy zatem po inną informację, po inne źródła tych informacji. Odpuśćmy sobie karmienie się, karmienie się tym, co negatywne, przygnębiające, co budzi w nas lęk, stres, niepokój, co nas przytłacza. Bo my w ten sposób, jeśli będziemy karmić się tego typu informacjami, to po pewnym czasie tak zaczniemy widzieć świat. I tak zaczniemy widzieć innych ludzi. Tak zaczniemy widzieć siebie. Świat będzie miejscem niebezpiecznym, pełnym wrogów, ludzi, którzy chcą nam wyrządzić krzywdę, pełnym zawiści, złości, agresji i nietolerancji. A przecież wszyscy wiemy, że świat taki nie jest. To jest jedna z jego stron, to jest jedno oblicze, ale z drugiej strony mamy bardzo wiele wspaniałych rzeczy, więc świadomie wybierajmy, jakie informacje do siebie dopuszczamy. Trzecia zasada duchowej higieny troszkę łączy się z tym, o czym mówiłam poprzednio. Zwracaj uwagę na ludzi, jakimi się otaczasz. I to jest mm, też bardzo ważne. My nie zwracamy na jakość naszych relacji. My często przyjmujemy wszystko z dobrodziejstwem inwentarza, nie selekcjonujemy w takim dobrym rozumieniu mm, ludzi, z którymi chcemy częściej przebywać. Oczywiście, jeżeli pracujemy w grupie ludzi, no to nie mamy wpływu na to, jacy oni są. No są jacy są, my też jesteśmy jacy jesteśmy, idziemy do pracy, wykonujemy ją najlepiej jak potrafimy, wracamy do domu. Natomiast ja mówię o relacjach bliskich i o tym, z kim my najczęściej się spotykamy, bądź z kim spędzamy najwięcej czasu. Dlatego, że nastawienie tych osób będzie bezpośrednio przekładało się na to, jakie nastawienie nasze będzie do świata i do nas, i do innych. Bo jeżeli ktoś ciągle narzeka w naszym towarzystwie, jeśli to jest osoba, z którą mieszkamy i ta osoba ciągle narzeka i ciągle jest coś nie tak i ciągle jest jakiś problem, to my po jakimś czasie nasiąkniemy tym. I nasz świat będzie ciągle problematyczny, nasze, na, nasz nastrój będzie obniżony, nasze poczucie bezpieczeństwa będzie obniżone, my będziemy się czuli źle, słabo, przytłoczeni i nieszczęśliwi ostatecznie. Dlatego to jest trudne, ja sobie zdaję sprawę, bo my ponosimy konsekwencje decyzji nierzadko sprzed dwudziestu trzydziestu lat. Ale warto czasami łagodnie, z pełnym szacunkiem wybrać jednak te osoby, które mają na nas dobry wpływ, które mają również wpływ dobry na to, jak my postrzegamy świat. I nie dlatego, że one nam mówią, co my mamy robić, tylko że one same swoim nastawieniem, swoją postawą są pozytywnie, dobrze nastawione I dzięki temu my te dobre nawyki możemy przenieść na swoje życie. Ja wiem, że to jest trudne do zrobienia, ale czasami warto. Czasami po prostu warto podjąć takie wyzwanie, chociażby po to, żeby żyło się lepiej i nam, i innym. Kolejna, czwarta zasada. Miej, za, miej świadomość, że nie na wszystko masz wpływ. To jest bardzo ważna rzecz, szczególnie dla, dla osób, które ciągle chcą wszystko kontrolować, ciągle chcą mieć poczucie, że ogarniają rzeczywistość zewnętrzną i to prowadzi prostą drogą do frustracji i do bardzo dużego rozczarowania, bo my nie mamy wpływu na rzeczywistość. My nie mamy wpływu na bardzo wiele rzeczy, które się dzieją i możemy co najwyżej to zaakceptować. Możemy to przyjąć, że tak jest i możemy to odpuścić. Jeśli my się będziemy kopać z koniem, jeśli my za wszelką cenę będziemy chcieli postawić na swoim, no to mamy problem. Tu bardzo wiele osób pewnie o takim zacięciu perfekcjonistycznym. Ja myślę, że ta zasada jest szczególnie ważna dla tego typu osób, bo one chcą porządkować świat według swojego schematu, według swojego sposobu widzenia i to się wymyka. I będzie się wymykało. Znaczy nie ma, nie ma osoby, która zarządzi rzeczywistością wokół według własnego widzimisię i że będzie miała dokładnie wpływ na wszystko, co się dzieje. Świat to jest zbiór wielu zmiennych. I choćbyśmy nie wiem, co zrobili, to one właśnie ulegają ciągłym przemianom. W związku z tym my musimy się dopasować do tej przemiany, my musimy być na tyle elastyczni, żeby doszusować do tego, co się dzieje, a nie na siłę próbować nagiąć rzeczywistość do własnych wyobrażeń. To jest bardzo uwalniająca rzecz, jeśli zdamy sobie sprawę, że nie na wszystko mamy wpływ, nie wszystko możemy i to jest uwalniające, bo daje też pewne poczucie spokoju. My z czystym sumieniem możemy pewne rzeczy odpuścić. I nie dlatego, że jesteśmy nieczuli albo się poddajemy, tylko właśnie ta mądrość, którą niesie poczucie tego, że nie mamy wpływu na wszystko, daje nam to, tą, tę głęboką wewnętrzną wolność i głęboki wewnętrzny spokój. I my wtedy zdecydowanie lepiej znosimy również przeciwności losu i radzimy sobie z tym, co się wokół nas dzieje. Paradoksalnie, im bardziej odpuszczamy, tym lepiej sobie radzimy z rzeczywistością wokół nas. Piąta zasada. Zachowaj zdrowy dystans do siebie i świata. No to łączy się niejako z tym, o czym mówiłam wcześniej. Jeśli my będziemy za bardzo się we wszystko angażować, jeśli my wszystko będziemy brali do siebie, jeśli my nie damy sobie tej, tej przestrzeni to się zadręczymy. Zadręczymy siebie i zadręczymy innych. Czasami wystarczy spojrzeć na siebie, na swoje życie, na sytuację z odpowiedniej perspektywy. I nagle pojawiają się rozwiązania, nagle pojawiają się okoliczności sprzyjające, nagle pojawiają się ludzie wokół nas, którzy okazują się pomocni i, i pomagają nam wyjść z nawet najtrudniejszych sytuacji. Ale dopóki tkwimy w tym głęboko, to nie jesteśmy w stanie zobaczyć szerszego kontekstu. Kałapućkamy się we własnych myślach, we własnych emocjach, trochę tak, wiecie, ki- kitrasimy się w tym wszystkim, jak w jakimś takim błotku i bagienku, szamoczemy się i nie potrafimy, często nawet, bo, bo do tego to prowadzi, nie potrafimy sobie poradzić z bardzo banalnymi, prostymi sytuacjami, bo one w naszym pojęciu urastają do ogromnych problemów, z którymi nie wiadomo, co zrobić. Zatem zdrowy dystans do siebie, do świata, do sytuacji, do innych ludzi pozwoli nam zachować również więcej spokoju. Nie będzie nas to wszystko kosztowało aż tyle zaangażowania i emocji. Spożytkujemy tę energię, która nam zostaje na coś twórczego, a problemom i sytuacjom poświęcimy dokładnie tyle energii i uwagi, na ile zasługują i ani odrobiny więcej. Ostatnią zasadą na mojej liście jest punkt, punkt, który mówi: zwróć uwagę na swoje myśli. No i to jest trudne, szczególnie na początku. Wszystkie praktyki uważności, medytacja i mindfulness i tego typu aktywności uczą nas obserwowania swoich myśli. To jest jedno z podstawowych zadań, które się wykonuje podczas medytacji. To jest właśnie umiejętność zaobserwowania, co się dzieje w naszych głowach. Z doświadczenia wiem, że my bardzo często posługujemy się pewnymi schematami myślowymi, wzorcami, które skądś się w nas wzięły, gdzieś kiedyś po drodze się wytworzyły i my nawet nie zdajemy sobie sprawy, że one są i jak one ogromnie wpływają na nasze życie, na to, jak postrzegamy chociażby siebie. Bardzo wiele osób, które przychodzi do mnie na warsztaty czy na praktykę indywidualną, kiedy rozmawiamy o tym, nagle się okazuje, że to, w jakim, to co myślą i jak myślą i jaką jakość mają myśli tych ludzi, wpływa na przykład na to, że nie mają poczucia własnej wartości, albo są niepewne siebie, albo są zakompleksione, albo mają tysiące innych problemów tylko dlatego, że nie są świadome tego, co się dzieje w ich głowach. Kiedy zaczynamy nad tym pracować, kiedy taka osoba zaczyna sobie uświadamiać, co myśli i jak myśli, to nagle odkrywa, że może to zmienić. Że może zmienić nie tylko jakość swoich myśli, ale za tym pójdzie cała, łańcuszkowo, cała seria zmian, oczywiście pozytywnych, bo jeżeli ja na przykład złapię się na tym, że mam tendencję do myślenia w kategoriach negatywnych czy krytycznych, jeżeli Uświadomię sobie to, że wszystkie moje myśli na przykład są zbudowane w schemacie to jest fajne, ale, czyli to by mogło nawet ujść, ale mogłoby być lepsze. To już jest wyraźny sygnał, że mam nad czym popracować. Jeżeli przestanę używać tego schematu, który kiedyś gdzieś się wytworzył i znając życie, to on nie wytworzył się na wskutek własnych doświadczeń, tylko na wskutek wzorców, które wynieśliśmy z wielu poprzednich mm, sytuacji, ze szkoły, z domu, z, od znajomych, od środowiska, w którym wyras-, wyrastaliśmy. Więc kiedy uświadomimy sobie te schematy myślowe, to możemy po pierwsze zastanowić się, czy one są nasze, po drugie, czy one nam nie szkodzą, czy one są pozytywne, czy negatywne i możemy podjąć decyzję, co z nimi zrobimy. I za każdym razem, kiedy te myśli będą się pojawiać, to my będziemy umieli z nimi pracować, bo wystarczy, że je zaobserwujemy. Jeśli po prostu zaobserwujemy, że taka myśl jest i nic z tym nie zrobimy, nie będziemy się obwiniać, nie będziemy się złościć na siebie, tylko stwierdzimy fakt, ok, znowu myślę w ten sposób, nie jest to dla mnie dobre, więc to puszczam i nie, przy-, nie lgnę do tego, nie przyzwyczajam się do tego, pozwalam temu odejść, to po jakimś czasie zauważycie, że te niechciane myśli, te niechciane wzorce po prostu się nie pojawiają. A my mamy pełną władzę nad tym, jak myślimy o świecie i o tym, co nas otacza i o tym, jacy my jesteśmy, jaka jest nasza rola, jakie jest nasze znaczenie, jakie jest znaczenie i sens naszego życia. Także zachęcam do wykorzystania sześciopunktowych zasad duchowej higieny, do tego, aby wprowadzać je powoli, łagodnie w życie, aby być świadomym tego, co dopuszczamy do siebie i świadomym tego, jak to, co dopuszczamy, wpływa na to, jaka ostatecznie jest jakość naszego życia. Czy jesteśmy spełnieni, szczęśliwi, spokojni i wolni, czy wręcz przeciwnie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku.